Siema, czy tak samo jak ja po wyjściu z seansu Avatara 3 byliście zawiedzieni, rozczarowani, znudzeni? I powiem wam, nie jesteście w tym odosobnieni, bo ja również czułem to samo. I jak jeszcze na samym początku zastanawiałem się, czy może to tylko moja przypadłość w związku z tym, że przed seansem dostałem kosza, tak jednak wydaje mi się, że mimo wszystko ten film miał sporo bolączek. Ale to nie jest aż tak istotne, bo szczerze mówiąc znalazłem jedno proste rozwiązanie, jak można by było naprawić całe lore Avatara. I to bazując na tym, co już zostało wytworzone, napisane, stworzone. I dajmy na to, jeśli wyszłaby czwarta część, chociaż mimo wszystko liczę, że jednak nie, to mam rozwiązanie fabularne, które by mogło to pociągnąć. W sensie, które by mogło zmienić perspektywę. Ale zanim do tego przejdziemy, w ogóle dlaczego Avatar 3 nie wyszedł? No bo w teorii, jeżeli było się na jedynce, no to wiecie, był nowy świat, sztampowa historia, ale opowiedziana po raz pierwszy, więc w sumie tragedii nie ma. W drugiej części był znowu wspaniały świat i zmiana środowiska. Z wielkich dżungli dzikiej Pandory na rozległe morza i oceany równie dzikiej Pandory. Nowe zwierzęta, nowe klimaciki, jeszcze bardziej rozbudowane lore religijne. Przy okazji coraz więcej postaci, które mają coraz mniej czasu antenowego. Ale jako tako jeszcze trzyma się to kupy. I nagle przychodzi trzecia część. Zadam wam proste pytanie. Jakie mieliście oczekiwania, idąc na trzecią część? Bo ja spodziewałem się wtórnej historii i robiąc bingo ze znajomą, <clears throat> to cóż, strzelaliśmy, co się wydarzy i jako tako z większością trafiliśmy. Natomiast wiedzieliśmy, że będzie wtórnie, ale liczyliśmy na widoczki. To znaczy, w pierwszej części była dżungla, w drugiej były rozległe morza i oceany, wiecie, zmiana klimatu, a w trzeciej liczyliśmy na, jakby to ładnie ująć, pustkowia, popiół, wiecie, wulkany, nowe zwierzęta w stylu, nie wiem, czerwia z Diuny, który będzie przemieszczać te pyły i wiecie, będzie gigantyczna, nie wiem, zabawa kolorami oraz właśnie tym brudem, pyłem, który będzie wylatywać, z tymi wszystkimi efektami 3D, etc. Dodatkowo nowe rośliny, czy wiecie, jakieś kwiaty pustyni, coś takiego żarzące się ogniem, jako, nie wiem, drzewka, takie sadzonki, czy coś w tym stylu. Tak samo zwierzęta, że będą właśnie, jak mówiłem, czerwie jakieś, albo nie wiem, dajmy na to skolopendromorfy z Wiedźmina, czy inne kikimory, wiecie, że będzie się działo i że ten nowy biom będzie miał znaczenie. A co dostaliśmy? No w sumie to połączenie scen z jedynki i z dwójki w jedno. To znaczy znowu to plemię wodne, które mimo wszystko już od drugiej połowy drugiej części było nudne. To znaczy fajnie się to oglądało, wiadomo, było ładnie, ale ile można? I tu na dobrą sprawę dostaliśmy jeszcze więcej tego samego. Także no, lekkie rozczarowanie jest. A co gorsza, jako tako dostaliśmy również powtórkę z jedynki. To znaczy ja mam wrażenie, że część scen walki była żywcem wyciągnięta z poprzednich części.
I to, że schemat fabularny był identyczny jak w poprzednich częściach, to jest chyba najmniejsza bolączka. Bo tego jako tako każdy się spodziewał. Ale tego, że nowy biom będzie przez między 5 a 10 minut w ponad 3-godzinnym filmie, to się chyba nikt nie spodziewał. W sensie, ja rozumiem, że biom ten był dość niewdzięczny, zważywszy na to, że jakby to ładnie ująć, no generalnie, no to głównie popiół. Ale, no patrząc na to, co udało się zrobić z wodą, co udało się zrobić z dżunglą, jak połączyć się te dwa uniwersa, jak stworzyć krainy powietrzne, wiecie, z tymi latającymi wyspami, tak tu czuję, że również był potencjał, który został zmarnowany. I to strasznie. I to boli, szczerze mówiąc. A co gorsza, nie oszukujmy się, ale sceneria w tym popiole wygląda dosłownie jak arena Gaela z Dark Soulsów 3. Więc nie możemy nawet powiedzieć, że było to coś odkrywczego albo jakieś niestandardowe połączenie już istniejących rzeczy. Tylko generyczne dość, no i zwyczajne. Ja wiem, popiół, no to jakby jest dość generyczny, jest dość zwyczajny, jest dość standardowy. Ale mówię, zabrakło do tego zwierzątek jakichś nowych i roślinek, które mogłyby to wyciągnąć, wiecie, połączeń niestandardowych, nie wiem, cokolwiek. A tak to, no jest jak jest. AK rozczarowanie. I nie oszukujmy się, ze względu na to liczę, że czwarta część nie powstanie, ale gdyby powstała, to mam rozwiązanie na wszystkie głupotki fabularne, z którymi boryka się cała seria tych filmów. A mianowicie, kojarzycie sytuację, w której Pająk stracił dostęp do swojej butli z tlenem i nagle okazało się, że no będzie się generalnie dusić w CO2. No i wiecie, i tam pada, tamta jedna szamanka robi wololo i nagle, wiecie, Aja czy inna Eywa nagle wyciąga swoje macki i go mutuje, przekabacając i oto od tej chwili może oddychać. To wiecie co? Ja wiem, jakie to było idiotyczne, ale widzę zastosowanie, jak można by było to wyciągnąć i ocalić przy okazji całą serię. W sensie ocalić, przekabacić całą serię, tak żeby była ciekawsza i bardziej intrygująca, jakkolwiek. A mianowicie, tak idąc od samego początku, całego lore, zakładając, że Pandora była sobie zwykłą planetą ze zwyczajną florą i fauną i w pewnym momencie zaczął występować na niej grzyb w postaci właśnie Eywy, i który zyskał w pewnym momencie świadomość. No wiecie, po prostu zaczął ewoluować, dostosowywać się do klimatu, a jako że Pandora sama w sobie w większości składa się z czego?
We cannot let you bring your war here.
Dam, dam, dam. Z tropiku, to znaczy względnie wysokie temperatury, ciągle dodatnie praktycznie, a dodatkowo duża wilgotność sprzyjają rozwoju grzybów. A Eywa, no nie oszukujmy się, wygląda jak grzyb i działa jak grzyb, zachowuje się jak grzyb, bo to grzyb, tak, który zyskał świadomość. I jest umysłem zbiorowym, wiecie, jakimś takim bytem połączonym, który łączy się z całą florą i fauną. I właśnie w toku ewolucji zaczęła przejmować kontrolę nad coraz to różniejszymi gatunkami na Pandorze. Niczym ten grzyb, który przejmuje władzę nad pająkami czy innymi mrówkami, zmuszając je do tego, żeby dawały się pożreć ptakom, po to, żeby ich odchody z zarodnikami tych grzybów znowu się rozprzestrzeniały i wiecie, cykl życia się zatacza. I tak samo było z Eyłą, to znaczy zaczęła dominować od pojedynczych gatunków, od pojedynczych roślin, aż nagle okazało się, że przejęła cały ekosystem dzięki temu, że środowisko i klimat sprzyjał. A jak już przejęła cały klimat, to mogła ustawić status quo, to znaczy, że wszystko jest ze sobą połączone i że wszystko ma życie we względnej harmonii, tak żeby kontrolować całą ekologię i cały cykl życia na planecie. I nagle pojawiają się ludzie, którzy zaczynają, no powiedzmy, że szerzyć swoje agresje i niszczyć tą naturę. I ona zaczyna stawiać opór. I pojawia się Sully, który również jako pierwszy człowiek połączył się z Eyłą i co się stało? Dam, dam, dam. Stracił świadomość, stracił kontrolę nad sobą, został przejęty przez Eyłę i w ten oto sposób on jako pierwszy człowiek został zdominowany przez nią. W sensie, wiecie, utracił świadomość i tak naprawdę wszystkie późniejsze jego decyzje były podyktowane wolą Eyły. I każda istota na Pandorze jest zdominowana przez Eyłę. I Eyła niejako, wiecie, steruje nimi wszystkimi, odbierając im wolną wolę. I to się łączy z tym, że Sully tam opowiadał w pewnym momencie pułkownikowi, że chłopie, musisz przejrzeć na oczy, patrz, jaka Pandora jest cudowna. Wystarczy tylko, że połączysz się z nią, otworzysz oczy, wtedy zrozumiesz, jakie to jest piękne, jakie to jest cudowne. Na co pułkownik mówi, nie no chłopie, ty jesteś pojebany, zdradziłeś swój gatunek i ciebie pojebało, no generalnie jesteś, oszalałeś. I właśnie, pułkownik jako jedyny jest jedną z ostatnich logicznie myślących osób, które walczą z grzybem, który przejmuje kontrolę nad świadomością. I dla potwierdzenia swojej teorii, mogę przytoczyć właśnie plemię popiołu, które to po erupcji wulkanu zaczęło narzekać, że Eywa ich zdradziła, porzuciła, że stracili z nią kontakt i oto teraz są wolni, wyzwoleni i dlatego muszą wyzwolić też innych poprzez śmierć. A wiecie, czemu utracili kontakt z Eyłą? Otóż Eywa jest grzybem. Grzyby nie lubią skrajnie wysokich temperatur oraz brak wilgoci również je wysusza, doprowadzając do ich śmierci. A wiecie, co się dzieje w przypadku erupcji wulkanu?
I hear her heartbeat.
Dokładnie tak. Mamy skrajnie wysokie temperatury, skrajnie suche powietrze i oto nagle się okazuje, że zarodniki grzybów mogą padać. I w ten sposób plemię popiołu odzyskało świadomość. Zostali wyzwoleni spod jarzma Eyły, która realnie jednak okazuje się, że rzeczywiście jest siłą natury, ale jednocześnie jest siłą, która odbiera wolę. W sensie, która odbiera świadomość.
I teraz słuchajcie, w czwartej części, gdyby miała powstać, to mogłoby się okazać, że ludzie rzeczywiście przejęli pająka, czy na przykład nauczyli się jakkolwiek łączyć z Eyłą, wiecie, tak pośrednio, nie wiem, ekstrahując z jakichś innych korzeni, z jakichś innych roślin, te zarodniki odpowiedzialne za to i zaczęli mutować i podawać to w formie szczepionek czy innych takich, nie wiem, ampułek, które sprawiały, że oto ludzie mogą oddychać na Pandorze bez problemu.
We cannot let you bring your war here.
I nagle okazuje się, że kształtuje się turystyka kosmiczna między Pandorą a Ziemią i to, że trwa to ponad 100 lat, żeby dolecieć z jednej planety na drugą, nie ma znaczenia, to po prostu saga Sully się kończy, oni i tak i tak są nudni, wtórni i to nie jest, no nie wiem, jakoś bardzo ciekawa rodzina.
The way of water connects all things. Before your birth and after your death.
W sensie mieli parę ciekawych wątków, elementów, ale to nie jest coś, dlaczego bym został na dłużej.
I need you with me. And I need you to be strong.
Tak tutaj, jak kształtują się już te, wiecie, podróże galaktyczne, tak nagle okazuje się, że Eywa się aktywuje i przejmuje kontrolę nad wszystkim, rozprzestrzeniając zarodniki właśnie między Pandorą, między Ziemią, przejmując kontrolę nad wszystkimi ludźmi i w ten oto sposób Eywa dominuje wszystkich. W sensie i na Pandorze zdominowała wszystkich ludzi, i na Ziemi przejęła kontrolę nad całym światem, wprowadzając swój ekosystem, wprowadzając swój ład związany właśnie na zbiorowej świadomości tego grzyba.
Spread your fire.
I zauważcie, że dzięki temu przekaz Jamesa Camerona, który był proekologiczny odnośnie tego, żeby szanować naturę, żeby dbać o nią, że jest to wspólne dobro, że jest to coś, wiecie, takiego wow, zostałby zachowany i zostałby dodany jeszcze do tego motyw tego, że człowieku, wstrzym się, bo możesz nie ogarnąć i doprowadzisz tym samym do zagłady.
You need me.
Tada! A co bardziej wpływa na ludzi niż poczucie zagrożenia i tego, że jego działania, no jakby to ładnie ująć, mogą doprowadzić do końca śmierci i tak dalej, i tak dalej. Także to jest moja propozycja na to, jak można by było w dość prosty sposób rozwiązać fabułę Avatara 4. W sensie tak, żeby, wiecie, ten plot twist był jakkolwiek interesujący, jakkolwiek zajmujący, jakkolwiek to mogło otworzyć oczy. Że wiecie, że wychodząc z sali kinowej, nawet gdyby to miało być ostatnie 15 minut filmu, to byłoby takie wow, okej, tego się nie spodziewałem, ten film jednak mnie zaskoczył. A nie jak teraz, po trzecim seansie tego samego filmu, gdzie no, finałowa walka wygląda tak, jak wygląda, jest to zwyczajne, jest to wtórne i jest to no właśnie powtarzalne i schematyczne. Tak dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, czy pierdolę od rzeczy, czy kupujecie tą teorię spiskową. I no cóż, no ja zresztą też powoli wracam już na tuby, bo jak widzieliście, dość dawno mnie nie było, także możecie zostawić suba, napisać, co wy o tym sądzicie, czy może macie własne teorie i przemyślenia na temat tego filmu. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć!